Cześć kochani! Dzisiejszy filmik będzie poświęcony makijażowi dziennemu. Chciałam Wam pokazać, jak w kilku krokach wykonać makijaż, który będzie zarazem efektowny i niezobowiązujący, nie będzie rzucał się w oczy, będzie takim makijażem typowo upiększającym, który będzie towarzyszył Wam w ciągu dnia, bez względu na to, co będziecie robić. Podkład pozwala wyrównać koloryt mojej cerze, zakryć jakieś drobne przebarwienia, niedoskonałości, sprawić, że będzie ona bardziej promienista. Ok, mamy już podkład. Teraz czas na korektor, który aplikuję sobie na zasinienia pod oczami. A automatycznie pozwala mi on zamaskować zmęczenie. Kolejnym krokiem jest nałożenie bazy na oczy. Teraz przypudruję moją twarz. Nie mogłabym się obyć oczywiście bez bronzera, który szybciutko nałożę sobie tutaj pod kości policzkowe. Twarz natychmiast staje się trójwymiarowa, możemy sobie to i owo wyszczuplić. Teraz nakładam sobie rozświetlacz. Kładę go głównie tutaj na kości policzkowe, ponieważ na co dzień nie chcę takiego totalnego looku glow, który bardzo oczywiście osobiście lubię. Takie delikatne rozświetlenie pozwala sprawić, że moja cera wygląda dużo zdrowiej. Zobaczcie. Teraz nakładam róż. Oczywiście nie ma makijażu dla mnie bez brwi. Jak wiecie, brwi to mój konik, którymi zajmuję się na co dzień, ponieważ wykonuję hennę pudrową. Ja osobiście lubię zacząć od wyrysowania tej dolnej linii, granicy mojej brwi. Potem skupiam się na końcówce.
Na łuku. No i na tej części tutaj z przodu. W dzisiejszym makijażu oka postanowiłam postawić na delikatny różowy cień, który ma za zadanie podkreślić jedynie tęczówkę. Nie będzie to nie wiadomo jak staranny makijaż, po prostu kilka machnięć pędzelkiem. I już twarz wygląda troszkę inaczej. Jeszcze troszeczkę dołożymy sobie z tej strony. Nie wiem jak Wy, ale ja lubię też troszeczkę podkreślić sobie dół oka. Do tego celu użyję tym razem brązowego cienia. Jeszcze widzę, że trzeba go troszeczkę rozblendować. I jeszcze blenduję go troszeczkę. Widzicie tę różnicę? Dołożenie delikatnie tutaj cienia pod okiem sprawiło, że to moje oczko zrobiło się troszeczkę większe. Po drugiej stronie robię to samo. W zasadzie mogłabym teraz tylko pomalować usta i rzęsy i mój make-up dzienny byłby już gotowy. Ale żeby nie było zbyt prosto, dorysujemy sobie jeszcze kreseczkę. Jak Wam się podoba to oko kontra to oko? Ja zdecydowanie wolę efekt z kreską.
Jak widzicie, mój makijaż jest już prawie skończony. Zostało mi do pomalowania jedynie usta. I myślę, że podkreślę moje usta jeszcze konturówką. Nie wszyscy lubią taki mocny efekt, ale ja akurat dzisiaj miałam ochotę, aby one właśnie tak wyglądały. Zapomniałabym jeszcze o jednym etapie, czyli o wytuszowaniu rzęs. I tak właściwie to już koniec, tak właśnie wygląda mój makijaż dzienny. Mam nadzieję, że ten filmik spodobał Ci się. Jeśli tak, zachęcam Cię do subskrypcji. Dołącz również do mnie na Facebooku i Instagramie. A ja się już serdecznie z Tobą żegnam. Cześć! Jesteście the best. Trzymajcie się, pa!